Tyrell był głupcem, że mi zaufał. Po co mnie zagadałeś, kiosk? Co ty w ogóle robisz? Widzowie, znowu przez kioskę zginąłem.
Tak.
O kurde, druidzki levels, wow! Wow!
Co?
Mam tarczę z druidzki levels. Chcesz?
Może w sumie by była fajna dla mnie, chociaż Rhyme teraz jest dobry bardzo. Całkiem znośna, że...
Wiesz, że nie grałem żadnego Fallouta? Jeszcze powiedz, że w Wiedźmina nie grałeś, to wysyłam czata do TV Grill z prośbą o zwolnienie. Przeszedłem tylko trójkę, bo jedynka i dwójka mnie znudziły. Byłem strasznie napalony na Gwinta i jak wyszło, to myślałem, że zostanę największym entuzjastą Gwinta na świecie, że to będzie najlepsza karcianka. No ale dopiero później się okazało, że czas najlepszej karcianki dopiero nadejdzie. Chodzi oczywiście o Artefakt.
O kurde, nie
Artefakt best game ever. To czekaj, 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 może powinniśmy wyjść z gry.
za późno.
Aha. Nie, my quest is completed!
W ogóle, nie wiem czy wiesz, ale z shiftem możesz identyfikować itemy lewym przyciskiem myszy. Nie musisz otwierać książki.
Okej. Co po balu? Spróbujemy ten system mapek, co ma do zaoferowania. A czemu on tu stoi zamiast iść nam pomóc w sumie? A ja ten design aniołów jest fajny.
Się boi.
Nie byłem przekonany do tego nowego Diablo, ale teraz jak patrzę na twój stream, to niezła gra. No, może ta grafika jest trochę przestarzała, jak na grę, która wyszła w tym roku, ale fajnie się gra. Okej, zobaczmy ten Kraken Shell. Mavina's Embrace.
To Amazon.
I to niezła rolka, uuu, fiu, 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 fiu. Dobrze to wygląda, tylko to jest część setu. Ciekawe, jak ten set jest zrobiony tutaj też. O, wow, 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 wow.
Masz?
Patrz, jak on jest nawet podkreślony jako live przez Loot Filter.
Aha, fajnie.
Fajnie. Przez to, że na pewno będzie PoE teraz bardzo dużo osób testować z Diablo, to wypada, żeby to była <laughs> fajna liga.
No.
Literalnie.
Wypada też, żeby poczytać sobie, jak na Reddicie nowi gracze będą płakać, którzy przyszli z D4.
Ale szybko spada ten Diabolo.
Mhm.
Is this the loot?
Oj.
Oj, oj, oj.
Ja już wyszedłem z Harrogate jak coś.
Podobno trzeba mieć 80, żeby na mapki wejść, więc będziemy pewnie musieli przelecieć sobie bala.
O kurde, kolejny charm na 34 life'a. Już nie będę no life'em, <laughs> ha, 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 ha. Mogę wejść.
Musisz, tam coś mi blokowało też.
Tak.
I duration.
Dobra, jakbyś chciał zwiększyć swoją odporność <laughs> na truciznę i zmniejszyć długość trucizny. Akurat jakbyś chciał te dwie rzeczy zrobić.
Tak.
Co o tym sądzić? A nie wiem. O, znalazłem.
<gasps> Amulet plus 3 Shapeshifting Druid 50 life.
What? Niebieski amulet taki ci wypadł?
Tak, to jest bis! Dla Shapeshiftera.
Widzowie, słyszycie tego dziada?
Widzowie, kto chce to kupić?
Topowa rolka shapeshifting plus life? Co tam mu wypadło?
Życia midrolka, niestety, ale dlatego magiczne amulety się podnosi, widzu.
A to wydaje mi się, że jest turbo rare. Cześć, Ania.
A czemu?
O, a, bo twojego nie ma. Okej.
No, musimy przelecieć od nowa. Niestety, jest strajk. Uhu.
Wiesz, co jeszcze jest wielkie? Glacial Trail. Bardzo duża lokacja.
Okej. Patrz na to. Dostałem to od Ani, wyobraź sobie.
Elemental Skill, Solar Creeper Carrion, Magic Find, Life, Energy. No tak, no to jest upgrade zdecydowanie.
No.
Fajnie, kratki. W sumie, wiesz, co by było fajne? Jakby mieli gdzieś jeszcze jakiś taki bardzo stary build PoE i na przykład, a nawet nie chodzi o to, żeby zrobić PoE Classic czy coś, tylko żeby tak jeden raz przed wyjściem PoE 2 udostępnili na przykład na miesiąc stary klient i serwer jakiś i sobie powiedzieli, zobaczcie sobie, jaką drogę przeszliśmy, nie?
Poe Classic, no.
W sensie to byłoby zajebiste.
Tak.
Znaczy wiesz, co byłoby ciekawe pod tym kątem? Zobaczyć, jakie buildy ludzie by wymyślili z obecną wiedzą, jakby poziomem spocenia.
Tak.
Bo to jest jakby obvious, że gra była, no nie była w ogóle fixed wtedy.
W ogóle to jest ciekawe.
No, no. Kurde, oni tak szybko zabijają mi ludka.
Mi robi robotę.
Jezus, ale mi hitka sprzedał chłop. No i cyk, Mr.
Ofensywne skille wymaksowane.
Kiosk. Szukasz bala? Tak mówi. Duriel.
U, A, U, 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 A. Naciśnij 7.
Naciskaj.
Nacisnę. Nic się nie stało. A numlock? Czekaj, numlock. 7. Co to jest? Co to jest? No nie, <laughs> teraz Wisma w my IP. Cold Skills, Cold Aura, Cold, Arctic Blast, Cold, Cold, Freeze Target, Cold. Już dla Cold Sorki mógłbym. Nie, to jest zły pomysł. To jest dla ciebie, wiesz? Jakbyś chciał grać pod Arctic Blast.
Od Arctic Blast Hurricane chyba tylko, no.
Są zbyt silni. Okej, wybornie. Udało się. O kurwa, dostałem skillera i to jeszcze z Run Walk Speedem. That's pretty huge, bro. Pretty huge charm. Widzowie, skończyliśmy grę. Jupi! Diablo 4 zakończone. Teraz w końcu możemy porobić te szepty, drzewo szeptów. A, tu jesteś, Tyrael. I am impressed, mortal. A w sumie jestem ciekawy, o czym miał być kolejny DLC Diablo 2. Bo miało być, widzowie, miało być kolejny DLC po Lord of Destruction. Kurde, ale mogłoby być... Świat mógł się zmienić. Mielibyśmy już latające samoloty może. <laughs> Samochody może.
Samoloty. Jeżdżące samoloty byśmy mieli, słuchaj.
Mielibyśmy jeżdżące samoloty. Zostałem matriarchą. Idziemy na Echo Lilith. I4. Nie no, wyjebka.
Tak.
Zakończyliśmy Baala na Helu, to teraz czas byłoby wytestować, jak wygląda ten system mapek tutaj.
Nie musimy Nilataka zrobić jeszcze do questa przypadkiem?
A i tak nie mamy levela chyba, to możemy zrobić Ninataka.
Ale...
No musimy sobie dobić 80.
Okej.
O kurde. Fajny MF Charm.
Co tam masz?
Small Charm 6% MF-a.
No.
Uważaj, bo to jest Nihtalak. No i nie uważałeś i go zabiłeś w przypadek.
Nie ma go. Jest szkieletownik. To jest ten z Undertale, tak? To jest referencja?
Nie, ale teraz sobie, jak zobaczyłem tego szkieleta kręcącego się, to już w głowie mam trailer Median XL, że oni tą animację użyli w paru miejscach w trailerze.
Okej. Idę oddać questa i się przekonamy, czy portal się zamknie. Nie zamknął się, widzowie.
Co trzeba zrobić, żeś ty się zamknął? Haha. <laughs> Ale śmiesznie.
No, mogę iść sobie, jak ci tak przeszkadzam.
Nie. Nie, kiosk, nie idź.
Boże, jeszcze dwa poziomy. Idziemy na krowy?
Sam jesteś krowa. Tak, idziemy.
Tak, ciekawe. Do ilu?
Te cztery tiery są tylko? Wszystkie są 8-5. To jaką przewagę mają te dwójki na przykład? Więcej density i Magic Findu? Okej, rozumiem.
Ej, bo jak na przykład kupujesz mięso, żeby sobie zrobić jedzonko, kupujesz na przykład pierś z kurczaka. A czemu się nie kupuje na przykład piersi z krowy? Nie, to są wymiona, nieważne. No ale nie no, też.
Welcome to the Cum Zone.
Miau, miau.
A skrzynka była.
Ej, mam coś niesamowitego dla ciebie. A, rację, dostałem pierścień. Nie chcę go. Steel Shade. Plus 2 all skills, faster block rate, chance of blocking, mana, steel. Kurde, aż bym sam chciał ponosić taki. Pomimo tego, że nie mam bloka, szczerze.
Mhm.
Dobra, walujemy, widzowie. Dodało więcej replenish life'a. O, koruna mi wypadła. O!
O,
O kurde, zobacz tego dziada.
ile rezistów! Co jest? Plus 2, 4 rezisty, mana per hit. IMF.
No, a wiesz, co to znaczy? I'm gonna do it.
Nie, zostaw go. Zostaw go.
FHR.
O kur...
Piu, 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 widzowie.
Uuu, Unique Ring.
Okej.
O, drugi!
I will show for viewer.
Co?
Widzowie, we are showing for the viewer. Dwarf Star. I Stone of Jordan.
No way!
No way, brother. <laughs> Is this real life or just a fantasy?
Nie no, co tam jest? Serio? Sodge? Serio Sodge.
Tak.
Wow. <laughs> Oddawaj Sodge'a, złodzieju.
<laughs> Bro, I have such. <laughs>
Oddawaj Sodge'a. Daj, jest bistowy dla mnie.
Serio, mam ci go oddać?
No ja go wydropiłem, Piotrze.
No dla mnie też jest bisowy.
Piotrze, ja go wydropiłem.
Ale ty nie dostajesz tego lightning damage, on jest do ataku.
Ale on jest bisowy dla mnie.
A dla mnie nie jest?
Nie wiem.
No dla mnie chyba bardziej niż dla ciebie nawet.
Piotrze, ja go wydropiłem. Dałem ci go dla widza.
A trzymaj.
Dzięki, dzięki.
Jest dla ciebie, ale musisz go zeslamować.
<laughs>
Dawaj, slamujemy dziada, dobra?
No dobra, zeslemujmy Sodge'a dla widza.
To dawaj, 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 dla widza. Okej, uwaga, widzowie. Stone of Jordan. Plus Worldstone Shard. Brick.
O!
No i F.
<laughs> Brawo, Piotrze.
Ale jakie emocje były.
No.
Ej, wiesz co w ogóle?
No, no, no.
Ten brick i tak jest lepszy od mojego pierścienia, to chociaż tyle.
Okej. <laughs> Okay. Chcesz belt pod Magic Point? Z attack speedem.
Możesz pokazać w sumie.
3.
Uuu. No. A wiesz co? Ja go zwaluję.
<laughs> Nie no.
O! Runwalk.
Huge.
That's huge.
Snare.
Uuu. A fajny jewel dla Jawazonki mam. Plus skills, jakieś pierdoły MFRS-y.
Uuu, hu, hu, hu.
O.
Natalii set.
Wbiłem 80. Możemy skończyć zona i uciekamy. Czas na mapki!